Ciekawej, myślę, tezy pod tytułem Miłość do siebie jest efektem ubocznym miłości do innych. I myślę, że jest to o tyle ciekawa i trochę kontrowersyjna teza, bo wszyscy teraz mówią: pokochaj siebie, zaakceptuj siebie, dopiero wtedy będziesz w stanie pokochać innego człowieka. A ty tutaj mówisz to zupełnie z innej strony. I może zechciałabyś zacząć od tego, żeby właśnie rozwinąć to, co tutaj masz na myśli konkretnie?
To jest teza z życia wzięta, z mojego życia wzięta. Ja oczywiście też słyszałam te tezy psychologów, terapeutów, coachów, że żeby pokochać innych, najpierw trzeba zacząć od siebie. Bardzo się starałam, ale nie byłam w stanie pokochać siebie, dlatego że wtedy, w tym momencie, w tym okresie swojego życia, kiedy próbowałam, kiedy już chciałam właśnie rozpocząć pracę nad sobą, okazało się, że jestem swoim największym wrogiem. A jak pokochać, jak polubić swojego największego krytyka i swojego największego wroga? No to jest